Hej, witajcie serdecznie, z tej strony Rzymianin22 i zapraszam na kolejny odcinek z gry Train Simulator 2014. Kliknijmy sobie jedź. Metoda sterowania pozostaje na ekspert. Klikamy kariera. No i dziś postanowiłem zaprezentować Wam jeden, jedyny płatny dodatek, jaki zakupiłem do tej gry. Jest to Metronom ME146, czyli skład pociągu i będzie ten scenariusz rozegrany na Hamburg to Hanover. 60 minut. Także map. No i podczas naszej zabawy wyjaśnię Wam, dlaczego ten dodatek i dlaczego jeden jedyny. Proszę, mamy nazwy map, Munich, Garmisch, Partenkirchen. Tu mamy skład BR Class 20. No i co się rzuca nam w oczy, że już tutaj opis tej misji jest w języku angielskim. Mamy nasz skład. Przejdźmy sobie do kamery w środku. Hamulce zwolnić, nastawnik jest, prędkość, wycieraczki. O, bardzo szybko pracują. Tu się musimy pospieszyć, bo jak wiadomo już od samego startu pokazania tego okna z informacjami już biegnie nam czas misji. Także nie ma lekko. I teraz kamera zewnętrzna. Dwa wagony piętrowe, trzeci wagon zakończony. Zobaczcie, kabiną sterowniczą. Co ciekawe, wyjechaliśmy z lokomotywowni, ale w środku już są pasażerowie, także no dziwna kwestia ogólnie moim zdaniem. Przejdźmy sobie tutaj z powrotem. Mamy 60.
Dobra, jeszcze mi punktów nie naliczyło, ale było blisko. Także wyjeżdżamy z lokomotywowni, podstawiamy się na peron stacji kolejowej. Uelzen-Gleis 103, tak tutaj pisze nazwa nam tej stacji. No, na razie dosyć nieprzyjemna pogoda. Taka chyba lekka mrzawka mi to wygląda. No i tutaj zwrotnice skierowały nas pod ten peron. Dobra, przetrzyjmy jeszcze raz. Ktoś ma tam kaszelek. No i teraz T wystarczy nacisnąć i mamy drzwi pootwierane. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda. Ten pierwszy wagon tutaj, fotele na górze, na dole. Drugi wagon ma stojaki, jakieś bagaże, rowery oczywiście również, zresztą tutaj widzicie. I tutaj wagon końcowy z kabiną sterowniczą ma fotele takie rozkładane. Coś tutaj jedzie. A, widzę. Chyba pierwsza generacja to jest, jak się nie mylę. No i proszę bardzo, tutaj pasażerowie jak wejdą, znikają po prostu. O, to pani też jedzie tym pociągiem. No i tutaj tak to wygląda. IC przyjechał. Metronom. No i teraz może kwestia wyjaśniająca. Dlaczego ten dodatek akurat? Po prostu metronom jest najbardziej zbliżonym tutaj składem kolejowym dostępnym w grze do składów, jakie poruszają się na polskich kolejach, czyli puszpule w kolejach mazowieckich. Jeśli nie widzieliście filmu żadnego, nie widzieliście go na żywo, to też mogliście zobaczyć zdjęcia.
Tak ta kwestia wygląda. Zielono, biało, żółte malowanie. Bardzo sympatyczne moim zdaniem. Teraz musimy się przestawić na drugą stronę, bowiem my podstawiliśmy się tutaj na ten peron i będziemy jechać w odwrotnym kierunku. Tutaj nastawnik jazdy, hamulec niech jeszcze jest zaciągnięty. Światła jeszcze by się przydały. Proszę bardzo. No więc dlatego taki wybór mój padł właśnie, żeby sobie zakupić ten dodatek. No i teraz jeszcze taka kwestia. Nie wiem, czy Wam to mówiłem, bowiem sprawa ma się tak, że te pierwsze dwa odcinki, a właściwie trzy, bo ten drugi był podzielony na dwie części, czyli ten przejazd Mroźny Poranek z ICE. I to była po prostu przerwa. Teraz ten odcinek nagrywam po dłuższym czasie. Kara za brak punktualności. Zwróćcie uwagę, błąd w tłumaczeniu. Jak może być kara, skoro dostaliśmy plus 160 punktów? Tego trochę nie rozumiem. No i sobie pojedziemy. Także taka przerwa nastąpiła w tym nagrywaniu. Ale też nie wiem, czy Wam mówiłem odnośnie w jaki sposób nabyłem tą grę. No właściwie udało mi się ją wygrać w konkursie na stronie gram.pl. Był taki konkurs no, dosyć dawno temu. Na grę w wersji takiej podstawowej, już to w pierwszym odcinku mówiłem, składa się ta wersja na te koleje brytyjskie, niemieckie i amerykańskie, które w ogóle mnie za bardzo nie interesują. To muszę Wam od razu powiedzieć, już to chyba też mówiłem, mogę się powtarzać. No i poza samą grą był też jeden kod bonusowy, zniżkowy na jeden właśnie dodatek. No i z racji tego chciałem też wykorzystać ten kod i chyba za 4 euro zakupiłem właśnie ten skład. <clears throat> No i teraz jak wygląda tutaj kwestia tych dodatków w tej grze. Już podczas wczytywania wiele razy widzicie różne reklamy, tak, tutaj zanim się wczytał ten scenariusz. <clears throat> Bowiem ta gra po prostu jest w momencie zakupu taką podstawą.
którą oczywiście możemy wzbogacić o bardzo, bardzo liczne, przeróżne dodatki do tego właśnie tytułu. <clears throat> Tutaj jest ta zajezdnia, z której wyjeżdżaliśmy. Ten sygnał to jest taki czuwak. Musimy w danym momencie nacisnąć Q na klawiaturze, aby go zbić. Dobra. <clears throat> Musimy pilnować tych prędkości. Także to jest taki tytuł, który można rozbudować o wiele, wiele tych dodatków. W większości dostępne są one oczywiście na Steamie. No i dalej rozwijając tą moją myśl. Słuchajcie, <clears throat> gdybym nie wygrał w tym konkursie, zamierzałem kupić tę grę. I gdybym ją rzeczywiście kupił za gotówkę, strasznie bym tego żałował. I no oczywiście należy się wytłumaczenie, dlaczego tak uważam. No, tak jak mówiłem, w momencie zakupu kupujemy taką podstawę, a żeby naprawdę mieć jakąś tam większą frajdę z gry, z naszej zabawy, no należałoby wzbogacić tę grę o dodatkowe zawartości, które jest multum. <clears throat> Ten dodatek, który ja zakupiłem, zawiera tylko skład i dwie misje bodajże. Niestety tak się składa, słuchajcie, że jedną misję, którą właśnie gramy, którą wam pokazuję, mogę rozegrać, ponieważ właśnie Hamburg to Hanover, czyli ta mapa, posiadam ją od początku zakupu gry. Tą mapę posiadam. <clears throat> No i mam możliwość zagrania. Natomiast drugi scenariusz jest jakby w tej zawartości aktywny ten skład, ale nie mam niestety tej mapy, która właśnie, na której rozgrywa się ten drugi scenariusz. Także to jest tak jakby zmuszenie gracza, aby zakupił jeszcze oprócz tego dodatku jeszcze inną mapę, aby mógł zagrać na niej ten drugi scenariusz tym właśnie składem pociągu. No i tak to się mniej więcej prezentuje. No, nie jest to dobry sposób, uważam, takie naciąganie w końcowym efekcie. Tak to wygląda w mojej perspektywie.
No nie wygląda to dosyć dobrze, po prostu, jeśli chodzi o gracza końcowego. No i teraz tak, to mi się strasznie nie podoba i dalej, żeby was tak zniechęcić po prostu do zakupu tej gry, powiem wam, że zanim zacząłem nagrywać, sprawdziłem, ile rzeczywiście jest tych dodatków i ile one kosztują łącznie. W Steam możecie wpisać Train Simulator 2014 i już wam tam się pokaże lista tychże dodatków. To tutaj muszę patrzeć na tą prędkość. I tych dodatków jest 176 na kwotę łączną 2758,54 euro, co nam w końcowym efekcie daje kwotę, uwaga, niebagatelną. Teraz, żebyście nie spadli z krzesła, jak to oglądacie. 11 454 zł i 56 groszy. Taka drobna kwota po prostu. I wtedy macie gwarancję, że macie najbogatszą wersję zapewne na świecie. Bo nie wiem, czy jest osoba, która zdecydowała się zakupić wszystkie te dodatki za taką kwotę. No, wydaje się to po prostu mało prawdopodobne. I tak oczywiście uważam. No naprawdę kwota niebagatelna, po prostu. Nie wiem, czy jest jakaś jeszcze gra, ale pewnie tak, tak mi się wydaje, która jeszcze zawiera tak pokaźną liczbę dodatków, które kosztują tak ogromną kwotę pieniążków. Dobra. Jesteśmy na pierwszym przystanku Bad Bevensen Gleis 1. Proszę, drzwi otwarte. Tutaj klawisz T, to jest skrót do tutaj otwarcia drzwi. Zamykanie następuje automatycznie, ale to też oczywiście działa przy załadunku jakichś towarów, skład towarowy, jeśli byśmy prowadzili. Tutaj jesteśmy chyba punktualnie, no znów kara za brak punktualności oczywiście.
No także myślę, że więcej nie trzeba, aby zniechęcić do zakupu tej gry. Uważam, że zdecydowanie więcej frajdy będziemy mieli, jeśli zagramy sobie darmową grę Maszyna EU07, czyli polski produkt zupełnie darmowy, polskie klimaty. No, o wiele lepsza propozycja dla maniaków kolei, jeżeli ktoś by chciał sobie zagrać. A jeśli nawet nie to, i rzeczywiście mamy troszeczkę pieniążków do wydania, no to poleciłbym Wam na przykład jakąś grę z serii Trains Simulator. Ja na przykład mam właśnie w ręku przed sobą Train Simulator 2010 Engineers Edition. I to jest ostatni tytuł, który zakupiłem. Tu jest akurat wydawca N3V Games. I poleciłbym Wam tą grę, ponieważ tam też oczywiście była taka możliwość zakupu jakichś tam dodatków, ale nie w tak dużym aspekcie jak tutaj, w przypadku tego tytułu, który Wam pokazuję. No, Trains Simulator zawartość była olbrzymia. Tysiące wagonów, lokomotyw, kilkadziesiąt różnych tras. Samouczek bardzo fajny, edytor bardzo, bardzo przystępny uważam. Teraz tutaj proszę bardzo, czytam z opakowania. Kompatybilność wsteczna z plikami TS 2010 9. Obsługa warstw w trybie geodeta. No więc geodeta właśnie to był ten edytor. No oczywiście różne lokomotywy spalinowe, elektryczne, parowozy, a także były też tramwaje, łodzie i samochody, więc ten ruch AI był taki bardzo fajny. Tutaj czuwak znów daje o sobie znać. Także ja bym zdecydowanie polecił tą serię Trains z któregoś tam nowszego rocznika. Może na przykład 2012 chyba była edycja bardzo fajna. Prędkość. Musimy przyhamować troszeczkę. Dobra, mamy 3 km do celu.
A właściwie dlaczego ja zdecydowałem się kupić tą Train Simulator 2010 Engineers Edition? Wcześniejsze odsłony miały już dosyć starą grafikę, a zdecydowanie raziło po oczach jeden efekt. Skrzyżowany na środku z dwóch tekstur nałożonych na siebie drzewa na przykład. Cała korona drzew wyglądała właśnie w taki nieciekawy dosyć sposób. No to trzeba przyznać, no waliło niesamowicie po oczach. I właśnie w tej edycji 2010 wprowadzono coś takiego jak Speed Tree. Naprawdę drzewa, różne krzewy wyglądały znakomicie, poruszały się na wietrze oczywiście i dodało to rzeczywiście takiego odświeżenia tej grze, tej serii. Powoli hamujemy. Jeszcze za chwilkę Wam wspomnę o wymaganiach tej gry, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Tylko tu na razie chcę się skupić na grze. Jesteśmy przed czasem, całkiem fajnie. Stoimy. T i OK. No i słuchajcie, wymagania. Minimalne Wam tylko przeczytam. XP, Service Pack 3, 1 GB RAM. Procesor Pentium D 3,4 GHz lub nowszy oczywiście. Karta graficzna Nvidia GeForce 7200, 128 MB RAM. Inne 15 GB wolnego miejsca na dysku. Napęd DVD Direct 9.0C lub nowszy. Karta dźwiękowa, mysz, klawiatura, oczywiście, oczywiste rzeczy. Tyle na stacji zrobiliśmy tutaj. Ruszamy dalej naszym push-pullem. I tutaj akurat CD Projekt. To jest polska wersja, czyli tylko oczywiście napisy. I tutaj widzę, że jest, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 tras, nowe ulepszone trasy, 9 różnych tras, nie chcę ich tutaj już wymieniać, ale całkiem fajna liczba.
No jeżeli chodzi o grafikę, no to mimo wszystko uważam, że bo tutaj tak zjechałem tą grę, którą wam pokazuję. No tutaj dużym plusem jest grafika w tej grze. Efekty są bardzo fajne, jak widać deszcz, krople na szybie, różne cienie na naszym składzie, jak się poruszamy, oświetlenie bardzo fajne, ale jednak czegoś mi tutaj brakuje. No to zdecydowanie ta zawartość jest bardzo, bardzo skromna, nieadekwatna po prostu do ceny, ale pomijając nawet ten aspekt, po prostu brakuje mi klimatu, żeby ta zawartość była poszerzona o inne kraje europejskie albo na przykład kolej rosyjska. Też czuwak, pobudka, też po prostu przydałoby się coś takiego. Tutaj właśnie w tej edycji 2010 Trains były dodane koleje nawet chińskie i właśnie koleje rosyjskie. Czyli bardzo, bardzo fajna kwestia. To tak jeszcze spoglądam. Tak, 140. Jeszcze Wam chciałem przeczytać jedną informację. Informację tego typu. Speed Tree. Wysokiej jakości szczegółowe modele drzew i realistyczny silnik graficzny gry zapewnią nowe, unikalne doznania wszystkim pasjonatom kolei. I tyle, myślę. PC DVD-ROM. Chyba więcej dodawać nie trzeba. O, tutaj mamy Deutsche Bahn, skład jakiś standardowy. Następna stacja Lüneburg Gleis 2. Za 5 km około. Nie wiem, czy tu jeszcze pada coś? Chyba nie. A zobaczcie, mimo wszystko, no tutaj te krople zostają na naszej szybie.
I to bardzo fajnie wygląda. Też jak się podstawiliśmy w elektrowozie, szyby, wycieraczki pracowały szybciutko. Tutaj jest różnica zupełnie inna. Wycieraczka pracuje wolno, jest pojedyncza. Broń Boże, odradzam naciskanie backspace'a, bowiem to jest hamulec awaryjny, także od razu zatrzymujemy się w polu. Po prostu. <clears throat> Zielone na semaforach. Tutaj mamy jakąś kładkę dla pieszych chyba. No i 2 kilometry do stacji. Tak, tak. Jestem tu, panuję nad tym składem. To nie jest żaden uciekający pociąg. Swoją drogą był taki film, całkiem fajny. Uciekająca pociąg albo lokomotywa, coś takiego. Tutaj spalinówka, manewry z boku. No. Pogoda taka w kratkę na tym scenariuszu. Hamulec zwolniony. Jedziemy dalej. Tutaj zauważcie, mamy 110, także tu w pobliżu tej stacji było znacznie, znacznie większe ograniczenie.
Tak stopniowo ta prędkość będzie nam rosła. No jak już przekroczymy setkę, to te wskazanie jest już mniej dokładne. To widać. Ale oczywiście, gdyby ktoś chciał, można jechać w ten sposób, prawda? Tylko no nie za bardzo dałoby się przejechać w ten sposób <clears throat> tę samą tą misję, kampanię, karierze właściwie. Teraz mamy 17 kilometrów.